Mamo! Odbierzemy w końcu tą paczkę od cioci? Tak, tak, już idziemy ją odebrać. Tylko zapłacę za przesyłkę, okej? Dobra. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry, chciałabym zapłacić za przesyłkę. Dobrze. Jaki karton duży? Nie wiem, chyba 50 centymetrów, coś takiego. Nie wiem, jaki karton tak naprawdę. Dobrze, dobrze, dobrze. To ja poproszę 20 zł. Dobrze. Mamo, no chodź. Chodź. Nie, poczekaj, za chwilę pójdę. No dobra. To dziękuję i my już idziemy. Jej, prezenty wreszcie! No dobrze, te są chyba nie nasze, nie wiem. Pan mówił, że trzeba tutaj kliknąć ten guzik. Chcesz kliknąć? Tak! O, jaki prezent! Jaki duży prezent! Mamo, mogę już je otworzyć? Nie, poczekajmy, aż dojedziemy do domu i wtedy będziesz mogła je otworzyć. Jej! Wiesz co? Pomyślałam, że możemy jeszcze wyjść do kawiarni i tu sobie otworzysz prezenty. Okej, jej, super! Och, ta jej ekscytacja. A jak jej się prezenty nie spodobają? Dobra, otwieraj ty swoje prezenty. Może coś tam dla mnie też będzie? Nie, mamuś, to prezenty dla mnie. Jak coś, to się z tobą podzielę. Ale dobra, już otwieram. Pierwszy prezent. Jakie ładne zdjęcie! To te, które ciocia mi obiecała do mojej kolekcji zdjęć z Nowego Roku. Jej, bardzo ładne. Ale jeszcze chcę zobaczyć pozostałe. Dobra, może teraz ten różowy. Jaka ładna kula! Piękna, piękna, piękna! Postawię ją w pokoju na honorowym miejscu. Dobra, ale otwieramy dalej. Co to będzie za prezent? Aparat fotograficzny? Zróbmy zdjęcie.
Wow! To robi jakieś efektowe zdjęcia. Kolejne do mojego Nowego Jorku zdjęcie. Super! Dobra, jeszcze mamy dwa prezenty. Który teraz? Może ten żółty, ten największy na sam koniec. Jaka piękna! Skąd ona wytrzasnęła renifera? One w ogóle istnieją? Dobra, dobra. I renifer. No to już najlepszy prezent świata, więc już się boję, co będzie w tym kolejnym prezencie. No zobaczymy, może będzie właśnie taki, jak mówisz, najlepszy, a może będzie coś gorszego, bo wiesz, renifera to już chyba nic nie może przebić. I zobaczymy. To ta parasolka. Mamo, co to za parasolka? Taka zwyczajna parasolka? Nie, nie otwieraj jej. Dlaczego? Już ci mówię. Jak ją otworzysz, zaczniesz latać. Naprawdę. Wiesz, ile taka parasolka kosztuje? Normalnie nią możesz latać. Tylko nie lataj za wysoko, bo się będę o ciebie bała, dobra? Co? Tą parasolką można latać? Najlepszy dzień w życiu! Mogę wypróbować? Tak, tak. To może na zewnątrz, co? Okej. Dobra, ja cię tu już zostawiam. A ja sobie odejdę trochę. Okej. Ale super, mamuś, mega jest. Nią normalnie można latać. Au. Nie. O nie, co się stało? Nie. Ojejku, musimy jechać do szpitala. Albo nie, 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 nie. Mary, uspokój się. Dobrze. Co ci się stało? Ale co cię boli raczej? Co cię boli? No trochę noga, ale nie czuję, żeby to było złamanie. Ech, no dobrze. Dobrze, no to pojedziemy do mojej znajomej lekarza. Ona nas natychmiast przyjmie, bo wiesz, u lekarza no to będziemy musieli czekać. Dobrze, mamuś, no bo trochę mnie boli ta noga, pośpieszmy się. Dobrze.
Proszę jeszcze tylko o łapeczki i subskrypcję. Dziękuję.